Siemaneczko, dzisiaj taki inny odcinek. Z tej strony Buszu, prywatnie Sebastian Jagusz. Zapraszam Was do reklamy biznesu, którym się zajmuję poza graniem w gry komputerowe i nagrywaniem odcinków na YouTube. Jest to MX REVSHARE, czyli strona, na której zakupujemy pakiety reklam, które zarabiają dla nas pieniądze. Są tutaj trzy rodzaje adpacków po 5 dolarów, 25 i 50. Za 5 dostajemy, zarabia on nam 5,50, za 25 jest to 27,50 i za 50 55 reklam, 55 dolarów, czyli każdy zarabia 110% swojej wartości, co można tutaj w zasadzie odczytać wyżej. Jeśli chodzi o ilość adpacków, to są to właśnie różnego typu te za 50. Jeśli jesteście naprawdę bardzo bogaci, możecie sobie kupić 2,5 tysiąca takich adpacków i dostać oprócz tego od firmy dziennie 50 dolarów. Ale no to jest raczej dla bardzo bogatych ludzi, bo 2,5 tysiąca dolarów razy 50, no to jest spora kwota. Ale dobra, nie o tym. I teraz tak. Macie tutaj dwa rodzaje sald konta. Saldo konta i repurchase. Repurchase jest to konto, z którego również możecie kupować adpaki, nie tylko z głównego salda, zaś wypłacać możecie tylko i wyłącznie z salda głównego. I jak to działa? Kupujecie sobie pakiet reklam. Ja osobiście mam na razie 8 za 5 dolarów. I taki pakiet reklam zarabia Wam 12,5 centa na konto purchase i 12,5 centa na saldo konta dziennie. Jeden adpack. Tak mniej więcej. Po prostu się dzieli to na dwa, ta wartość, która adpack zarabia dziennie. I możecie po prostu przelać sobie w razie czego, gdy potrzebujecie z salda konta na konto repurchase i z niego zakupić, bądź po prostu czekać, aż tutaj na saldzie konta Wam się nazbiera wartość na adpacka, jakiego zamierzacie kupić. I to jest opcja właśnie z reinwestowaniem, bo oczywiście możecie czekać, aż tutaj Wam się nazbiera 25 dolarów i najzwyczajniej w świecie sobie je wpłacić, tak? Ale no moim zdaniem lepiej jest najpierw zbudować biznes, a później dopiero wypłacać zyski. No i tak. Żeby zaliczać te reklamy, które tutaj, znaczy żeby zaliczyło Wam dzienne naliczenia z każdego adpaka, musicie dziennie wyklikać 10 reklam Millionaire Ads, klikając tutaj w klikaj reklamy, przechodząc ten czarny pasek tutaj, zależy czy macie po angielsku czy po polsku stronę, ale klikacie w niego i tu właśnie macie różnego typu banery. Klikacie w taki baner, macie tutaj captchę, tutaj Wam piszę, co macie zrobić i przeciągacie w tym przypadku robaczka do jabłuszka, odlicza Wam 25 sekund i po tych 25 sekundach Ten czas Wam zleci i musicie klikać następną reklamę. I tak 10 dziennie, żeby Wam naliczył adpack. Aczkolwiek ja polecam klikać 100 dziennie. Niby nie jest to dużo. Znaczy jest to, no, w zasadzie jest to sporo, no to zajmuje około pół godziny dziennie do 40 minut, zależy, jak się skupiacie, czy tylko i wyłącznie na reklamach, czy na czymś jeszcze. Ale w każdym bądź razie takie klikanie 100 reklam dziennie jest maksymalną liczbą reklam, jaką możecie wyklikać w tym Millionaire Ads. Ale wyklikanie tych 100 reklam daje Wam pół dolara dziennie, dzięki czemu możecie szybciej pomnożyć Wasze zarobki, tak? Bo będą Wam zarabiać adpaki, plus będziecie sobie zarabiać Wy, klikając w te reklamy. I teraz opcja zakupu adpaków, jeśli chcielibyście to zrobić z własnych pieniędzy, tak? I przechodzicie do kup adpaki, zaznaczacie sobie środek płatności, są tu Payza, Solid Trust Pay, Perfect Money oraz oczywiście wasze saldo główne oraz Repurchase. Ja osobiście polecam Payzę, o której zaraz Wam trochę więcej powiem. Tutaj sobie wybieracie, jakiego adpaka chcecie zakupić i dajecie kup adpaki. Tutaj macie Pay with Payza. No i oczywiście, jeśli miałbym na Payzie teraz jakieś środki, to daję tu Continue i najzwyczajniej w świecie będę miał już tego adpaka. Tutaj oczywiście jeszcze musicie potwierdzić i tak dalej, i tak dalej. To takie typowe, tak jak robiliście przelewy zwykłe, to myślę, że wiecie, na czym to polega. Ale żeby właśnie móc to kupić, musicie posiadać konto na Payzie. I teraz przejdźmy do Payzy. Musicie założyć konto na Payzie, wchodząc na stronę payza.com, no i oczywiście dajecie sign up, konto personal, tu uzupełniacie swoje dane, get started, tak, i macie konto. I teraz jeśli jesteście na Payzie, to aby móc zakupić właśnie cokolwiek na stronie MX RevShare, najpierw musicie dodać fundusze na Payzę. Żeby dodać fundusze na Payzę, dajecie dodać fundusze. Tu oczywiście na górze możecie sobie zmienić język. Ten polski jest taki łamany, ale jak ktoś po angielsku za bardzo nie potrafi, to i ten polski będzie dobry. I teraz macie dwie opcje. Konto bankowe i kartę kredytową. Żeby wpłacić kontem bankowym, musicie je najpierw tutaj sobie dodać po prawej, aczkolwiek moim zdaniem używanie konta bankowego do małych kwot jest bezsensowne, ponieważ za każdą transakcję, jeśli chcecie przelać z waszego konta na Payzę, zabiera wam 20 zł, czyli na przykład będziecie chcieli sobie doładować tylko i wyłącznie na jednego adpaka za 5 dolarów, co jest około 25 zł, to musicie wydać na to 45 zł, tak, żeby móc w ogóle zakupić taki jeden adpack za 5 dolarów, bo 20 zł Wam pobierze Payza, więc to jest trochę bez sensu. Moim zdaniem lepsze jest właśnie wykorzystanie karty kredytowej, która ma tylko i wyłącznie 5% wartości, którą doładowujecie, czyli w przypadku W przypadku właśnie 5 dolarów będzie to 5,25 plus jeszcze 5 dolarów, które bierze MX RevShare, czyli łącznie to jest 10, czyli musicie mieć ile? 5,5 dolara, tak, żeby wpłacić sobie 5 dolarów na MX RevShare. Także wybieracie tutaj kartę kredytową, podajecie tutaj swoje dane, tak jakbyście zrobili zwykły przelew. Tylko jedynym minusem Payzy jest to, że ona nie obsługuje kart Mastercard, tylko i wyłącznie Visa. Więc jeśli ktoś ma Mastercard, to musi się dogadać z jakimś znajomym, bądź gdzieś znaleźć są fora, które ludzie po prostu mają na Payzie pieniądze i je przelewają wam, bo jest taka opcja tutaj, wyślij fundusze i wysyłacie je do kogoś, kogo chcecie. No i właśnie o to chodzi, że ktoś ma konto na Payzie, przelewa wam i macie środki. Oczywiście musi to być osoba zaufana, bądź tutaj w dodaj fundusze i kredyt card może po prostu wam ktoś udostępnić jego wszystkie dane, czyli SWIFT, konto, banko, IBAN, numer karty, no ale czy ktoś będzie na tyle miał dobre serce i wam zaufa, żeby to zrobić? No wątpię, więc lepiej jakby ten ktoś też miał Payzę i w razie czego wam właśnie przelał tutaj środki. W razie czego piszcie do mnie, ja wam podam forum. Oczywiście jeśli się zarejestrujecie z mojego linku, to ja wam podam forum, właśnie na którym jest taka opcja wymiany na Payzie funduszy. Jeśli chodzi o właśnie mój link polecający, to ja dzięki temu będę zyskiwał prowizję z każdego poleconego i zakupionego od Was adpaka. Nie ma co tutaj ukrywać, ponieważ zarabiamy na tym wszyscy. Oczywiście jak Ty będziesz miał swoich poleconych, też będziesz na tym zarabiał. I wtedy jak masz poleconych, tu masz ich wartość. Tutaj jeśli klikniesz dane, nie dane personalne, tylko Boże, gdzie to było? Ja jestem ślepy, tu, sponsor i poleceni. Jeśli klikniesz sponsor i poleceni, to tam będą wasi poleceni, ich wszystkie dane, żeby do nich napisać, bo nie wiadomo skąd się tak zarejestrują, możesz wysłać po prostu znajomemu, ale możesz też reklamować gdzieś swój biznes i wtedy nie będziesz wiedział, kim jest ta osoba, skąd jest, ale żeby z nią się skomunikować w razie czego, to tutaj należy dać sponsor poleceni, tam oni są wypisani i ich wartość, jaką z nich już pozyskaliście. Więc no polecam polecać. <laughs> Tak dziwnie to brzmi, taki łamany polski język, ale naprawdę warto. Jak widzicie, 8,5 dolara samych poleconych, więc to jest praktycznie dwa adpaki dostałem od osób, które są pode mną, za co im serdecznie dziękuję, no bo bez nich bym tego nie miał i mój biznes rozwijałby się wolniej.
I tak działa ta strona. Takie podstawy totalne Wam tutaj przedstawiłem. Jeśli ktoś byłby bardziej zainteresowany, no to oczywiście na dole będzie link do mojego prywatnego Facebooka oraz do Facebooka, znaczy fanpage'a, jeśli chodzi o YouTube. I właśnie tam proszę do mnie pisać, jeśli ktokolwiek ma jakiekolwiek pytania na temat tego, co tu dalej. Polecam biznes, działa super. W następnych odcinkach poradnikowych mogę Wam pokazać, jeśli nazbiera mi się tutaj te 25 dolarów. Znaczy, no to trochę to potrwa, nie powiem, ale no mogłem Wam potem pokazać wypłaty i tak dalej, jeśli będzie oczywiście więcej najzwyczajniej w świecie z mojej strony zarobku tutaj. No a na dzisiaj to tyle. Przejrzyjcie sobie jeszcze raz, jeśli czegoś nie pamiętacie, to zastopujcie sobie, zobaczcie, no wasz wybór. I to tyle z mojej strony na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, trzymajcie się.